Ej, Noctron!
Ej, Noctron. Ej, co co to?
Ej, czemu się zamienili stronami?
A to Niko! Niko ni.
Ty, co tu się dzieje?
<laughs> O.
Oj.
Flashuj, flashuj! Oriana! O co chodzi z tym dwa tysiące dwadzieścia World's Winner Capsule? Jak się dostaje nagrody z tego?
Musisz wygrać Worldsy, to dostaniesz kapsułę.
Dwie skórki, kurwa, i fragment klucza jest.
War.
Zrespię, zrespię, zrespię.
Dobra, dostałeś asystę.
Nie zabijecie go, prawda?
Przecież umarł, dostałeś resa już.
A, bez kitu, żyje.
<laughs> Wiadomo, masz może jakiś daltonizm czy coś. Wiecie, że mam liki nowej postaci, co wyjdzie niedługo, a nie mogę powiedzieć nic o niej?
<laughs> Dzięki za info.
Mam leak nowego ataku terrorystycznego, ale nie mogę nic o nim powiedzieć.
Co to jest? To jest ty! To kurwa...
Koksu.
Nie, kurwa, rozumiesz, jak klikałem? Ja to klikałem i mi się postać nie chciała ruszyć.
Aż z gry wyszedł.
Mieszka mi kurwa nie...
<laughs>
Wybuchł, eksplodował.
Jak z gry wyszedłem?
No wyszedłeś.
Może dlatego ci nie działało.
Stary, jak jesteś nie w grze, to wiadomo, że nie możesz się ruszać.
Ja ale jak ja mnie wy... Kurwa mać.
<laughs> Najcięższe zdanie złożone. Dawaj, dawaj.
Normalnie każdy dostawał obrażenia, normalnie się paliła, każdy normalnie chodził, ale nie mogłem kliknąć prawego myszki.
Jest taki lag, że ty wszystko widzisz, ale nic nie możesz zrobić.
I w chuj mam tego laga, kurwa, teraz usuwałem mi deada i dałem killa. Bicie się, bicie, bicie, zaraz będę, zaraz będę, zaraz będę, zaraz będę, zaraz będę, zaraz będę, zaraz.
Kurwa, sorry.
Jestem, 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 do, do, do góry, do góry, do góry, do góry. Mama, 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 o kurwa, ale flaga, flaga, flaga.
<laughs>
Bijemy, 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 rach, pach, czakram, bum, bim, karom, bum, bum, bum.
Tak wygląda komunikacja we sporcie. Pokaż bombę na ręgarze. O kur...
No i była bomba. Widziałeś? Actually? Actually? Okej, okej.
Bomba?
Coś mówić, że to Ariana zada więcej obrażeń. <laughs>
Ale masz seksowny śmiech. Możesz się jeszcze raz zaśmiać?
Tylko kolory mi się zjebały. Jaki był skrót klawiszowy do tych kolorków?
Alt F cztery.
Ej, wyjebał mnie.
No tak to muszę w piątek być jeszcze na studiach. Kurwa, kto studia wymyślił?
Nie da się kurwa grać na tego tłustego kurwa.
Kurwa mać, się przestraszyłem.
Ja się skuliłam, kurwa, przed tym monitorem.
Wyszedłem z gry.
Przeżyj tam, ja zaraz będę, okej?
Kurwa! No znowu mnie kurwa diabeł mnie opętuje, no nie chce mi się grać w to, no kurwa. Jest taką tłustą kurwą, stara mu się puszcza, kurwa, nie chce mi się w to grać, no.
I będzie kolejny screen do kolekcji, nie?
<laughs> Jeb się, kurwa. Nie, nie da się grać, kurwa, no. O P jest, nie? O P, powiedz Heniu, że O P jest.
Popierdolony jest ten tłuściok.
No jest popierdolony, kurwa, no. No i teraz poczekaj, no ty kurwo!
Jak tam, Kupson? Wszystko ok?
No i po chuj ten Udyr tu, bo chuj on tu jest, po chuj on tu jest!
Jak to zrobi teraz? Ej.
Niech dzwonią po te egzorcyzmy, kurwa.
D J Parasite przyjdzie zaraz i powie coś.
Ale tu jestem boski. Gigolo.
No.
Boski oski.
Trzy... Kurwa, no nic się mu nie da zrobić!
<laughs> Jaki jebany nob, nie mogę. Uspokój się trochę, kolego.
Co? Nie byłem w ręciu!
Ten z Gali, a ty się Gali boisz?
No, mam siedemnasty level, ja mam czternasty.
Pięknie, Jagoda. O to chodziło.
Jest. That's right, baby. Thank you.
No.
Dobra, wygraliśmy.
Jeszcze pętę mi zajebał na koniec, nie wytrzymam.
O, w ogóle pochwalę się, jest szansa, że będę miał deala z dzikami i będę miał dziki.
Uuu, wyślij.
Nie.
Dobra, to nie jest tak więcej na odcinek w takim razie.
Dobra, wyślę, przepraszam. Czemu w enemy jest trzech master tierów?
<laughs> Co to kurwa jest? No nie.
Mamy kurwa jednego gościa, co był w masterze przez tydzień i tyle. W enemy jest kurwa trzech.
Ale ja mam platynę pewnie dlatego.
<laughs>
Dobra, elo.
O kurwa.
Idealnie.
No, w ostatniej chwili dosłownie. Ty, ktoś tu tepa.
Ej!
Co oni robią?
Przerywają. W końcu poleci, uwierz.
W końcu ktoś się tutaj skusi.
Ja tu czekam. Leci, leci, leci!
Idę.
No on, kurwa, co?
Ty, nie! <laughs> Ty, przerzuciło cię na drugą stronę.
Okej, gram dżunglę.
Nie, to idź mi da, idź mi da.
Okej, stary. Nie ma sprawy.
Okej, Żelku, nie ma sprawy.
Okej, boss baby.
<laughs>
Wubek baby.
Co ty powiedziałeś?
Dobra, dobra, idę. A D Shaco Wako Combo Bombo Baby Wawi.
<laughs> Ja weź to powtórz, kurwa.
No tego nie powtórzy przecież.
Nie da się. <laughs>
Nie da się. Guz mózgu, kurwa, po prostu czasami mówi za mnie.
<laughs>
Pierdol, daj jego. No jak się wyjebie, to trudno.
Nie, błagam cię, kurwa.
Milion nie ma flesza. Milion stracił błysk. I to jest kurwa możliwe. I wszystko na jednym ganku.
Nie no, proszę, wziąłeś kilka.
Ja pierdolę, jeszcze wziąłem klipan i wszystko na jednym ganku.
Nie, proszę cię, kurwa, idź stąd.
Jeszcze mu zjebałem dwa C S-y. I to wszystko na jednym ganku.
Ja.
I W!
Nie miałem.
Wcześniej zużył.
Ale po kilo ma reseta, myślałem, że może już.
Nie miałem co.
No masz takiego małego, procentowego.
Bardzo mały.
Bardzo mały to nie powiem co jest.
A to nie jest powód do wstydu.
To do czego to jest powód?
Do dumy.
A Henio i tak nic nie ma w tym eku.
Ma kurwa kosę.
Masz kosę, Henio?
To Marka jest.
To jest wasza napój. Powiedziałem, że Maro ma chuja do gadania.
Ej, a jak masz taką sytuację, że Marka nie ma w domu i chcesz się z nim skontaktować i do niego dzwonisz, to mówisz halo, telemarek?
Pierdolę, jaki ty jest.
Ale się zesrałem po tym killu. Było słychać?
Dobra, bierzemy wave. Dawajcie wave, dawajcie kurwa.
Nie, nie, nie! Proszę, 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 litości, kurwa, litości, no proszę, proszę! No przestańcie! No kurwa!
Ja za miliona dostaję jednego golda trzy wziąłem. Chyba nie chcesz tej fali na midzie, nie?
Sem, sem.
Musisz powiedzieć Igor-chan senpai, to nie wezmę jej.
Igor Senpai!
Jo, pierdol. Nie gramy z nim już.
Kurwa, nabrali mnie.
O i co, widzisz, widzisz?
No ja mam sobie jednego kilka i więcej expa od ciebie. <laughs>
Kilka, ja zaraz będę miał z siebie, bo cię zajebie.
Kilka to będziesz miał zaraz zębów, jak się spotkamy na Pyrkonie.
<laughs>
Elo, żelo. <laughs> I co ty kurwa? Dobra, kolego, ale cię pojebałem.
No co, no co, no był wolny, wolne okienko było.
Aj, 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 w moich oczach widzę raj.
Wo...
Aj, aj, jeszcze mi graj.
Dawaj ganka lepiej.
Gankuję ci kanona.
Nie. No nie, no proszę.
Itadakimasu. Itadakimasu. Itadakimasu.
No kurwa pierdolona, no.
Itadakimasu. Kasztany.
<laughs> Dobrze powiedział.
No kurwa, to jest niemożliwe, że on tu znowu jest! Dobra, kurwa, piszę do niego.
No to znowu jest!
Kupson, idę do ciebie, już idę.
No kurwa! To jest niemożliwe! To jest nierealne, to jest nierealne!
To jest znowu zero cztery.
Się. Ale jak mam nie być zero cztery, jak on przy każdym wejściu we mnie się wpierdala?
Master, Master Dead. I będzie kolejny screen.
Halo.
No co tam, halo?
Za każdym razem jak wchodzę w Niko, to kurwa mnie kurwa gankuje jebany Nocturne, kurwa, rozumiesz to? Bo kurwa, bo kurwa, nie, nie wiem, kurwa.
No nie?
Ja nie idę po tego kanona, jak co, Kamil, tego weź.
Gra.
W porządku, w porządku. Może, że go sfarmisz z łapy. Jest to jakieś rozwiązanie.
Daj emocjom ponieść się.
Ja pierdolę, ten już rękę odpala! Kurwo!
<laughs>
Dawaj, na pyrkon.
Nie, nie, tego nie nie. No nie masz już konta.
No już jestem tak spocony, kurwa.
Oby perm.
No by perm, no.
Mam nadzieję, że, że taka toksyna w mojej ulubionej grze zostanie w końcu wyplemiona.
Z takim gównem na tej kurwa Niko. I przychodzi zawsze ten pies.
Wojownik, kurwa, wojownik.
Dobra, wygrywamy to, wygrywamy to w chuj. Nie mogą tego wygrać.
Zaraz to będzie Nocturne, zaraz to będzie Nocturne.
No to nie ma... Mark. Kupson, co się z tobą stało w tej grze?
Wyszedł mnie diabeł.
Ej, Koksu, napiszę ci coś strasznego, okej?
No.
A czemu tylko do koksa? To jest mega niekulturalne.
No właśnie.
Może też chciałbym wiedzieć co.
A, pff.
<laughs>
Is this where you wanna be? I just don't get it. Why would you want to stay?